Pole równoległoboku. Dziś zajmiemy się równoległobokiem i będziemy obliczać jego pole. Zanim jednak do tego przejdziemy, powiemy sobie, co to jest wysokość równoległoboku. Czerwone odcinki na rysunku obok łączą równoległe boki równoległoboku albo ich przedłużenia i są prostopadłe do tych boków. Co to znaczy? Łączymy bok, ten tutaj górny, tak, z równoległym do niego bokiem. Ta linia czerwona, ten odcinek, to jest wysokość równoległoboku. Ta wysokość spada pod kątem prostym. Tu jest nawet ekierka narysowana i kąt prosty. Wszystkie czerwone odcinki to są wysokości równoległoboku, czyli odcinki, które łączą nam dwa równoległe boki i one spadają pod kątem prostym, tak, na ten bok. Możemy też zauważyć, że z wierzchołka równoległoboku możemy poprowadzić dwie wysokości. Popatrzmy na ten wierzchołek. Prowadzimy z niego wysokość na bok, który jest na tą podstawę, która jest równoległa tutaj do tej górnej podstawy, tak? Prowadzimy wysokość, która na podstawę spada pod kątem prostym. Z tego samego wierzchołka prowadzimy wysokość na tę tutaj podstawę po prawej stronie. Zwróć uwagę, że ona również między wysokością zaznaczoną czerwonym kolorem a podstawą jest kąt prosty. Bok, do którego prowadzimy wysokość, nazywamy podstawą równoległoboku, czyli bok, na który ta wysokość spada pod kątem prostym, jest to podstawa równoległoboku. Uwaga! Gdy wysokość prowadzimy do przedłużenia boku, to ten bok również jest podstawą. Co to znaczy przedłużenie boku? Mamy tutaj podstawę i takimi przerywanymi kreseczkami narysowaliśmy przedłużenie tej podstawy. My sobie ją po prostu przedłużyliśmy i na nią spadła wysokość poprowadzona z tego wierzchołka. Ona sobie spada pod kątem prostym na przedłużenie podstawy. I to jest również podstawa, przedłużenie tego boku. I tutaj na ten rysunek sobie popatrzmy. Ten bok tutaj, ta podstawa jest przedłużona przerywaną linią. I na tą przerywaną linię tutaj również poprowadzono wysokość kolorem czerwonym i ona również jest pod kątem prostym.
I teraz ciekawostka. Przecinając równoległobok o podstawie A, mamy podstawę A i wysokość H. Najczęściej wysokość się właśnie zapisuje literką H, podstawa literką A. To jest najczęściej taki spotykany zapis. Oczywiście te litery są tak tylko przyjęte. Możemy sobie też podpisać je inaczej, ale we wzorze spotkamy litery A i H. I przecinając ten równoległobok wzdłuż tej czerwonej wysokości, otrzymujemy dwie części, z których można złożyć prostokąt o bokach A i H. Czyli ten tutaj trójkąt odcinamy, przenosimy go tutaj na prawą stronę i zobaczcie, co dostajemy. Prostokąt o wymiarach A na H, czyli podstawa na wysokość. Pole równoległoboku w takim razie jest takie samo jak pole prostokąta A razy H. I już poznaliśmy wzór na pole równoległoboku. To jest wymnożenie podstawy razy wysokość. Popatrz teraz na animację. Zwróciliście pewnie uwagę, że odcięty został ten kawałek tutaj trójkątny. Tak? Włączymy sobie to jeszcze raz. I on jest przesunięty i dostajemy prostokąt. Włączę też taką stronę, na której właśnie bardzo fajnie są pokazane animacje, czyli jeśli odtniemy ten trójkąt z równoległoboku o podstawie A i wysokości H, możemy utworzyć prostokąt o bokach A i H. Tak? No to tym samym przeszliśmy do takiego zdefiniowania sobie, jaki jest wzór na pole równoległoboku. Poniżej zapisano wzór i jak on wygląda. Pole równa się A razy H, gdzie P oczywiście to jest pole równoległoboku, A to jest długość podstawy, długość boku, a H to jest wysokość opuszczona na ten bok, poprowadzona do boku A. Zapiszcie sobie ten wzór w zeszycie. Oczywiście oznaczenia, chyba że już wiecie dokładnie, co one znaczą, można sobie również wykonać rysunek równoległoboku. Czyli ten równoległobok po tych animacjach, co widzieliście, tworzy nam prostokąt. Czyli w prostokącie mnożymy dwa sąsiednie boki. Bok A razy i tutaj w tym naszym przypadku jest to H, czyli wysokość.
Prześledźmy sobie przykłady. Mamy narysowane trzy równoległoboki. Jaki jest wzór? P równa się A razy H, czyli podstawa razy wysokość. W tym naszym pierwszym przykładzie podstawą jest 10 cm, wysokością jest 4 cm. Wystarczy te dwie długości wymnożyć, dostajemy 40 cm2. W drugim przykładzie mnożymy podstawę 25 razy wysokość 20. Dostajemy wynik 500 decymetrów kwadratowych. I w trzecim podstawa 17 cm, ale wysokość 2,6 decymetra. Nie możemy wymnożyć przed siebie dwóch różnych jednostek, w takim razie zamieniamy na tę samą jednostkę. Tutaj w przykładzie zamienili decymetry na centymetry i już teraz mnożymy ilość centymetrów 26 razy 17, mamy te same jednostki, wynik dostaliśmy. No to robimy zadanie pierwsze, strona 189 w podręczniku. Oblicz pola poniższych równoległoboków. Zapiszemy sobie jeszcze wzór, piszcie wszystko razem ze mną. Pole równa się A razy H. A to jest podstawa, na którą spada wysokość, no a H to jest właśnie ta wysokość. No to sobie policzymy pola. Pole pierwszego równoległoboku. Co jest naszym A? Naszą podstawą jest 63 cm, a wysokością 21 cm. Zatrzymaj filmik, policz sobie ten wynik sposobem pisemnym. Sprawdź sobie teraz, czy wyszedł Ci wynik taki jak mi. 1323 i oczywiście jednostki centymetry podniesione do potęgi drugiej, bo mnożymy przez siebie dwa razy centymetry. I to jest wynik. Oczywiście tutaj wzór na środku i liczymy pole drugiej figury. Figura pierwsza, druga i trzecia. O, możemy sobie zapisać pole pierwsze, pole drugie. Podstawa. Naszą podstawą jest 50 metrów. Skąd to wiem? Bo na nią spada pod kątem prostym wysokość H. No to wpisuję sobie, podstawiam pod wzór 50 metrów to jest nasze A razy 38 metrów. I znów poproszę o obliczenia, za chwilę sobie sprawdź.
Wynik to 1900 metrów kwadratowych. I trzecia figura, pole trzecie. Szukamy naszego A. Naszym A jest podstawa. To jest podstawa, na którą spada wysokość pod kątem prostym. A ile ma ten bok, ta długość jaka jest? 2 decymetry. Tak, te boki są do siebie tutaj równoległe, mają tę samą długość. No ale zobaczmy, 2 decymetry, a tutaj 18 centymetrów. To już jest dla nas sygnał, że należy zamienić na tę samą jednostkę. No to co sobie zrobimy? Możemy zamienić sobie decymetry na centymetry. Możemy sobie nawet zapisać to 2 decymetry razy 18 centymetrów, ale tu już musimy dokonać zamiany. 2 decymetry to 20 centymetrów. I tutaj sobie już piszę zamienione centymetry razy 18 centymetrów. Równa się. I jak to obliczamy? 2 razy 18, 36 i dopisuję 0 centymetrów kwadratowych. I są już policzone trzy pola równoległoboków. Zadanie siódme, strona 190. Mamy tutaj trzy podpunkty. Zaczynamy od podpunktu A. Jeden z boków równoległoboku o polu 92 cm² ma długość 4 cm. Jaką długość ma wysokość opuszczona na ten bok? Narysujemy sobie równoległobok. Wysokość, oczywiście tam powinna być też kropeczka, to jest kąt prosty. I z zadania wiemy, że pole tego równoległoboku to 92 cm². Jaką mamy jeszcze informację? Że jeden z boków ma długość 4 cm, no ale który? I teraz uwaga. Jaką długość ma wysokość opuszczona na ten bok? Na który bok pod kątem prostym spada wysokość? Oczywiście na ten bok na dole. To jest 4 cm w naszym zadaniu. Jest informacja, że wysokość jest właśnie na ten bok 4 cm opuszczona. Czyli tak podpisałam na rysunku, w którym miejscu znajduje się to 4 cm.
I teraz nie znamy wysokości, ją musimy sobie obliczyć. Mamy podane pole. Znamy również wzór na pole równoległoboku, to jest podstawa razy wysokość. No to podstawmy pod nasz wzór. Znamy P, no bo to jest 92 cm kwadratowe. Znamy A, bo to jest nasza podstawa 4. Podstawiamy sobie dokładnie za literki. Za P podstawiamy 92, tak? Za A jest nasze 4 cm i teraz pomyślmy, 4 cm razy jakie H da 92 cm kwadratowe. Żeby to wyliczyć, można sobie wykonać dzielenie 92 podzielić na 4. Wtedy dostaniemy H. Ile wynosi H? H wynosi 23 cm. 4 razy 23 daje 92. Czyli wysokość, wyliczyliśmy wysokość, to jest 23 cm. Podpunkt A zrobiony. Podpunkt B. Oblicz pole i obwód rombu o boku 5 cm i wysokości 3 cm. Trzeba sobie przypomnieć, co to jest romb. Romb to jest taki szczególny równoległobok, który ma wszystkie boki tej samej długości. W zadaniu wiemy, że boki to 5 cm, to mamy w treści, i wysokość to 3 cm. To jest rysunek i wszystko, co jest na rysunku, znajduje się w treści podpunktu B. Mamy teraz wyliczyć pole i obwód. No i teraz tak, żeby wyliczyć pole, romb jest takim szczególnym równoległobokiem, a równoległoboki jak obliczamy? Jego pole. Mnożąc podstawę razy wysokość, która na nią spada. Co jest podstawą na naszym rysunku? 5 cm, a wysokością 3 cm. W takim razie musimy wymnożyć te dwie długości, dostajemy pole 15 cm2. To jest taki równoległobok. A, czyli to jest nasza podstawa 5 cm, wysokość 3 cm. Zostało nam jeszcze do obliczenia obwód, a obwód, pamiętamy, suma długości wszystkich boków figury. My tutaj w rombie mamy wszystkie boki tej samej długości, mają one długość 5 cm. W takim razie obwód to 5 cm razy 4 takie długości, daje to nam 20 cm. To jest obwód. Proszę zapisywać te wszystkie działania w tych podpunktach. I został podpunkt C. Jaka jest wysokość rombu, którego obwód wynosi 40 cm, a pole 50 cm2? Znów narysuję romb. <clears throat> Mamy tutaj wyliczyć wysokość rombu, tak? W takim razie nie znamy długości wysokości. Zaznaczyłam to znakiem zapytania. Dobrze, i mamy informację, że obwód wynosi 40 cm. Obwód to suma długości wszystkich boków, a my w rombie mamy 4 boki tej samej długości. To jak wyliczymy, ile ma długość jeden bok? Musimy obwód podzielić na 4 równe boki, wychodzi nam wtedy 10 cm. Czyli nasz romb ma bok o długości 10 cm. Wszystkie 4 boki mają długość 10 cm. Już obliczyliśmy nasze A, mamy długość boku i jeszcze mamy jaką informację w treści C? Że pole tego rombu wynosi 50 cm2. My nadal szukamy wysokości, ale mając pole i mając naszą podstawę, czyli tą długość boku, możemy wyliczyć wysokość. W jaki sposób? Postawmy sobie to pod nasz wzór. 50 cm2, czyli pole, równa się podstawa 10 cm razy wysokość, która na nią spada, czyli 10 cm razy to nasze h, ten znak zapytania tutaj na rysunku. 10 razy jakie h da nam 50 cm2? Tym h jest oczywiście 5 cm. I wyliczyliśmy już wysokość rombu z podpunktu C.